Cześć! Tutaj mam dla Was taki stół trochę fikuśny, a w zasadzie to fikuśne są w nim nogi, takie czarne. Stół jest okrągły, sto centymetrów średnicy, rozkładany. On ma w sobie dwie wkładki po pięćdziesiąt centymetrów, czyli możemy rozłożyć ze stu centymetrów średnicy do stu pięćdziesięciu lub do dwustu centymetrów długości. I uwaga, okrągły stół jak się rozkłada, to już przestaje być okrągłym. Wiem, że nie każdy, yy, zwraca na to uwagę, nie każdy o tym pomyśli przy zakupie, więc pamiętajcie, jak jest okrągły stół, dacie wkładkę, to on przestaje być okrągły. Zaraz go będę rozkładał i Wam pokażę. A teraz jeszcze, yy, dla przybliżenia nogi. Widzicie, one są takie fikuśne, tutaj są prowadnice. Mamy instrukcję, jak się ten stół montuje, bo to jest jeden z tych stołów, których montaż jest trudniejszy niż przykręcenie samych nóg. I znajdziecie ją na innym wideo. Teraz go będziemy rozkładać. Tak wygląda stół z jedną wkładką. Jak go rozsuwamy, to nogi idą razem z blatem, aby on był cały czas stabilny. Prowadnice są grube, trzymają wkładkę, a nogi idą w lewo i w prawo razem z blatem i się rozsuwają. Zaraz dokładam drugą wkładkę. No i mamy drugą wkładkę. Stół z dwoma wkładkami. One oczywiście są niedociśnięte. Chciałem Wam właśnie pokazać, żebyście dokładnie widzieli, gdzie jest która wkładka, jak to wygląda. Więc mamy teraz stół dwieście centymetrów na sto szeroki. Oczywiście sto szeroki i sto długi w najszerszym miejscu, bo z tego wyszedł nam teraz taki stół owalny. I na koniec jeszcze kilka faktów. Kolorystyka tutaj to są czarna podstawa, blat dąb kraft złoty, blat ma trzy i pół centymetra grubości i ten stół pomieści do ośmiu krzeseł. Aby było wygodnie, polecam z jednej strony trzy krzesła, z drugiej strony trzy krzesła i po jednym krześle w szczycie. Wtedy wygodnie osiem osób sobie przy nim posiedzi.